Gdyby nam starczyło odwagi i determinacji, pewno nasza kariera wyglądałaby inaczej.
Jakieś tam basy, tylko gitara, front i jechane.
Piosenka Adama Szarka i żeśmy napisali, że autorem piosenki jest Adam Szarow. I przeszło. <laughs>
Się obudziłem, patrzę, a przy gitarze strun nie mam.
Nawet ci tacy ortodoksi rockowi tak się na chwilę zatrzymywali, jak my te utwory krótkie graliśmy.
Opuśćcie natychmiast pomieszczenie, czyli wy... No.
Krzysiek, który grał wtedy z nami, dzisiaj śpiewa w oddziale zamkniętym.
Byłem trochę <laughs> niezdyscyplinowanym żołnierzem.
Lucyna, co ty tu robisz? Idź się pakuj.
To był wizjoner z osiedla Piastowskiego.
Postanowiliśmy postawić wszystko na jedną kartę.
No i tam w sumie się okazało, że wygraliśmy.
No dobra, wyszliśmy do cywila. Kurde, no zaczynamy jeszcze raz czy nie?
Pał i cisza na sali, jak makiem zasiał.